Wojna, wojna. Wojna zawsze zaskakuje. O wojnie się mówi, mówi się, jakie są strony konfliktu, kto i dlaczego. I to było zadziwiające, że będąc w Aleppo, a już wojna trwała w Homs, ludzie myśleli, to wojna to lokalnie, no bo Homs to takie specyficzne miasto, nie, do nas nie. Dojeżdżając do Aleppo widziałem drogi budowane, gmachy wznoszone, szybko, to znaczy bez żadnego wahania. Na placu co wieczór, na takim dużym placu ludowym był zespół muzyczny, byli soliści, śpiewali, ludzie tam odbywali te swoje wieczorne spotkania, klaskali zadowoleni, restauracje, kawiarnie pełne. Być może, ale tego człowiek nie zauważy, być może krył się tam już strach, być może dlatego byli i potrzebowali tej muzyki. Ja jestem cudzoziemcem, no, miałem wrażenie, że jest w nich przekonanie, iż niemożliwe, aby była wojna. A więc tym bardziej, żeby podkreślić, żeby dodać sobie otuchy, to chętnie chodzili do restauracji, kawiarni, chętnie tam wystawali na tym placu i słuchali muzyki. Ponieważ było dużo pracy, był rzeczywiście optymizm. Mimo wszystko była nadzieja. Nawet rozmawiałem i mówiłem, pamiętam, że to powiedziałem i to trochę takie skandaliczne się wydawało. Kto myśli o tym, żeby opuścić Syrię w czasie wojny, to teraz powinien. Teraz. Później będzie, i to nie teraz, to znaczy za miesiąc, już dzisiaj się pakuj i jedź. Tak było w Homs. Dlatego jeden z naszych ojców ma brata w Aleppo, powiedział mu, miej przygotowany paszport, miej przygotowany tam to podstawowe rzeczy, żeby móc wyjeżdżać, jeśli teraz nie chcesz wyjechać. A im się dobrze żyło, poza tym porzucić dom, a poza tym już embargo, teraz nie mogą likwidować swoich interesów. Każdy jest przyzwyczajony do swojego domu, a więc tak opóźnia tą ucieczkę, ten wyjazd.
I ludzie, którzy mieli fabryki koło Aleppo, to jest wielkie miasto przemysłowe, parę milionów mieszkańców, 1500 fabryk, które wylądowały w końcu w Turcji. I ci ludzie mający środki materialne, mający piękne mieszkania, samochody, jeden z nich pałacyk, spotkałem go później w Bejrucie, uciekł w koszuli, uciekł i nie miał pieniędzy na taksówkę, pieszo szedł na dosyć dużą odległość. Ratuje się jak może, coś tam od znajomych, ale coraz trudniej, bo to jest fala za falą tych uciekinierów. Ci ludzie zostali zdegradowani i teraz zaczynają od zera, zaczynają od proszenia, od pracy, od znalezienia jakiejkolwiek pracy, szukają znajomości, odwołują się do swojego pokrewieństwa z dalekimi krewnymi, znajomymi, żeby móc egzystować ci, którzy uciekli na zachodzie. Przy czym chrześcijanie sami sobie organizują to życie, ponieważ w obozach uchodźców dla nich nie ma miejsca. Tam panuje klimat taki ściśle religijny, muzułmański i oni tam są czarnymi owcami. Oni tam się również boją, bo wypadki, że zmuszają do przejścia na islam, są dyskryminowani. Tego na zewnątrz może nie widać, tam nikt nie penetruje tych obozów tak z bliska, z tych obserwatorów europejskich i jest zachwycony tym, co jest. W każdym razie to jest dodatkowa trudność, którą oni mają.